Wyjeżdżamy już do Włoch. Powinniśmy być już w trasie. Jesteśmy 500 km od domu, to <laughs> chyba trochę nie w tą stronę. Ale dlaczego tyłem do nas? Jest piątek. Jest tygodnia koniec i początek.
Tygodnia koniec.
Powinniśmy być już w trasie. Jesteśmy 500 km od domu, to prawda.
Ale nie w tą stronę.
Ale chyba trochę nie w tą stronę. Także za chwilę wam wytłumaczymy, o co kaman. A jesteśmy tu. Nie? Smacznego.
Dzięki.
Co masz?
Łoś, szparagi i batatki.
Łosia z batatami. Szybkie nakreślenie sytuacji chyba się nie uda, bo sytuacja była bardzo długa i skomplikowana i po prostu czuliśmy naszą niemoc w zrobieniu tego, co należy.
I skomplikowane.
I tego nie lubimy najbardziej, bo jeśli coś wymaga pracy czy jakichś zabiegów, żeby czegoś dokonać, proszę bardzo, ale jak jesteśmy zdani na czyjąś łaskę, nie do przyjęcia dla nas, ale no trudno, jakoś trzeba z tym żyć.
Jak jacyś sprzedawcy materacy co najmniej.
Tak. Kto chce materac? W związku z tym, że powinniśmy już jechać do Włoch, na Sycylię, żeby przepisać mieszkanie już na nas, mieliśmy teoretycznie umówionego notariusza na poniedziałek lub wtorek, a jest dzisiaj piątek, to powinniśmy być już praktycznie w drodze. Ale w związku z tym, że współwłaścicielem tego mieszkania będzie Natalki mama, a ona nie może jechać do Włoch, to potrzebujemy upoważnienia wypisanego przez notariusza.
Poważnie.
Super. Do załatwienia. Z notariuszem załatwiliśmy to raz, dwa. I potrzebowaliśmy jeszcze numeru codice fiscale, czyli takiego włoskiego numeru PESEL. Dla mamy.
No i się okazuje, że kiedyś załatwiało się to w 5 minut, dzwoniło się do ambasady i oni to wystawiali, wysyłali mailem, dziękuję bardzo. Teraz dzwoniliśmy do ambasady Włoch, okazuje się, że tego numeru się już tak nie załatwia, tylko trzeba to załatwić na miejscu we Włoszech. Dzwonimy do Włoch, mówimy, że jest taki temat, a oni mówią, że nie, wcale nie. To się załatwia w ambasadzie w Polsce i tak nas odsyłają jeden do drugiego. Dobra, w końcu, bo ambasada ma taką możliwość w Polsce, ale trwa to 3-4 tygodnie i w ogóle już odchodzą od tego.
I system im się zawiesza.
I system im się jeszcze dodatkowo zawiesza. No ale Natalka oczywiście jest uparciuchem i wysłała maila do nich. Już taka ostatnim takim rzutem wysłała maila. Napisała, że w związku z tym, że sprzedała dom, nie ma gdzie mieszkać, a ma już umówionego notariusza, to potrzebuje jednak bardzo pilnie ten numer i czy może prosić o pomoc. Okazuje się, że może prosić o taką pomoc i tym razem w drodze wyjątku oczywiście udało się ten numer załatwić, ale też nie tak od razu, bo trzeba było jeszcze dokumenty dosłać.
No i miał być na wczoraj, a był dopiero na dzisiaj, bo wczoraj zawiesił się system.
Tak, wczoraj się zawiesił system, a umówienie notariusza we Włoszech było uzależnione od uzyskania tego numeru oczywiście. Ale nie tylko, bo potrzebne jest jeszcze upoważnienie dla Natalki, gdzie mama upoważnia ją do zakupu mieszkania. No i teraz z tym upoważnieniem, żeby to upoważnienie było ważne we Włoszech, potrzebne jest potwierdzenie tego aktu notarialnego w postaci apostille. No i dzwonimy, szukamy w internecie, jak się wyrabia apostille. Apostille wyrabia się w sądzie rejonowym. W sądzie rejonowym. Dzwonimy do sądu rejonowego, czy albo okręgowym, chyba okręgowym.
Albo okręgowy.
Dzwonimy do sądu, prosimy o to, żeby nam to wyrobili. Oczywiście to trzeba złożyć wniosek, zapłacić i przyjść i to w przeciągu 5 minut. Super, klasa. Poszliśmy szybko to wyrobić w sądzie, dostaliśmy pieczątkę, wysyłamy to do tłumacza, bo to trzeba było jeszcze przetłumaczyć. A tłumacz mówi, ale to nie jest apostille. A mówimy, jak nie jest, przecież w sądzie mówili, że jest. No nie jest, bo to musi być takie specjalne pismo międzynarodowe i tak dalej, ale ona w nic nie wnika, tylko tak mówi. No dobra, biorę internet, patrzę, oczywiście, że tak, że podpis notariusza, który potwierdza ten akt, musi być potwierdzony właśnie przez sąd, że podpis notariusza jest zgodny z wzorem podpisów, który się u nich znajduje, a to musi być potwierdzone <clears throat> przez Ministerstwo Spraw Zagranicznych w Warszawie i to jest do załatwienia oczywiście Przez kuriera wysyła się oryginał dokumentu do jakiejś firmy albo do nich, nieważne. I oni to załatwiają i odsyłają bardzo szybko. Tylko to bardzo szybko, w związku z tym, że dzisiaj jest piątek, to bardzo szybko byłoby wysłane dzisiaj, dotarłoby do nich w poniedziałek, oni by to złożyli i we wtorek, środę może by to mieli i w czwartek, może piątek, raczej piątek, byłoby z powrotem do odbioru ten oryginał, a my, czyli dokument jest do odbioru w piątek, a my we wtorek mamy spotkanie z notariuszem, żeby to przepisać. No to co robimy? A wszystko to sprawdzaliśmy w Zielonej Górze, załatwiając to niby apostille. No więc siedząc w samochodzie, postanowiliśmy jechać do Warszawy z Zielonej Góry, 450 km, po to, żeby jeszcze dzisiaj dowieźć ten dokument do firmy, która to załatwia i żeby mieć go na poniedziałek, żeby już mogli go wysłać kurierem. My w tym czasie pojedziemy już do Włoch, a w związku z tym, że mój szwagier ze szwagierką naszą <laughs>
Przylatują.
przylatują do Włoch, do nas, już póki jeszcze mieszkanie nie jest nasze, ale już do nas przylatują, no to nam to po prostu przywiozą. I okazało się, że spontanicznie musieliśmy pojechać z Zielonej Góry do Warszawy i właśnie jesteśmy w drodze powrotnej.
W międzyczasie tak zwanym jeszcze się okazało, że podpis się nie zgadzał.
Aha, jak byliśmy w tym sądzie, żeby szybciutko to załatwić, pani przyjęła dokumenty i mówi, już za chwileczkę przychodzę, mogę pana prosić, za chwilę wychodzi i mogę pana prosić. Wie pan, ale ten podpis notariusza się nie zgadza ze wzorem. Nie, no i musieliśmy znowu do notariusza jechać, żeby on się podpisał tak, jak się podpisywał kiedyś, jak składał wzór. I jeszcze raz do sądu i także już myśleliśmy, że już byliśmy w ogródku, już witaliśmy się z gąską, a tu niestety jeszcze 1000 dodatkowych kilometrów nas czekało do Warszawy i z powrotem. Ale teoretycznie wyjeżdżamy jutro. Właściwie to już praktycznie. Jutro, czyli w sobotę, jedziemy już na Sycylię i mamy dostać klucze w poniedziałek, jak dojedziemy. W poniedziałek mamy już dostać klucze, żebyśmy mogli już tam wejść. Nie ma tam prądu i wody. Także oczekujcie, co będzie w następnych <laughs> odcinkach, jak już tam będziemy na miejscu, bo zobaczycie nas, jak śpimy pewnie na jakichś materacach,
Najgorzej, że jeszcze do tego śmierdzi.
a to szybko będziemy sprzątać i myć.
Będzie trzeba wietrzyć.
Tak. A poza tym mamy fantastyczne auto, w którym można spać, niestety wypełniony po sufit i nie
Nie dość, że można w nim spać, to jeszcze mamy tyle materacy, a wciąż nie będzie można spać.
<laughs> Także zapraszamy Was do następnych odcinków po to, żeby zobaczyć, jak nam poszło i jak to się wszystko zakończy. Ale już po tym wszystkim jesteśmy optymistycznej myśli.
Zatankowane, teraz płacić. Ale jestem padnięty. Co pani żre?
A jeszcze nie wiem, jakieś ciacho.
Wodę trzeba będzie kupić. W drogę pani. Jesteśmy już po całym dniu jazdy. Wyjechaliśmy tylko na chwilę przejechać 20 km do Zielonej Góry i 20 z powrotem. I zrobiliśmy łącznie dzisiaj, tak jak to zawsze zgodnie z planem naszym, 950 km. <laughs> Byliśmy w Warszawie, wróciliśmy. No kto jak nie my. Dzień był jeżdżony, więc odcinek dosyć nudny. Z nudnym jeszcze opowiadaniem o tym, co się działo, ale zapraszam Was na jutro. <laughs> Tutaj zdechlak już śpi. Zapraszam Was na jutro. Jutro wyjeżdżamy już do Włoch. Nara.